Witam wszystkich. Dziś zajmiemy się dość ciekawą teorią ze świata Śródziemia, a mianowicie tym, że orkowie z Gór Mglistych mogli cieszyć się pewną autonomią, działając często na własną rękę, niezależnie od głównych mrocznych władców takich jak Sauron. Przyjrzymy się kilku przykładom z legendarium Tolkiena, które wspierają tę teorię. Omówimy historię Azoga, który sam mianował się władcą Morii, rolę przerażającego Barloga znanego jako zgubaDurina, istoty tej samej rangi co Sauron, znaczenie góry Gundabad jako orczej twierdzy, a także sytuacji, w których orkowie z Gór Mglistych postępowali według własnego uznania. Na koniec dodam też moje spostrzeżenia i wnioski co do tej teorii. Ale już nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Zacznijmy od postaci Azoga, słynnego orkowego wodza z Morii. To właśnie on w dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiątym roku trzeciej ery brutalnie zamordował krasnoludzkiego króla Throra w kopalniach Morii, oznaczając jego odciętą głowę własnym imieniem. Azog ogłosił wówczas, że Moria jest jego domeną i nie życzy sobie żadnych krasnoludów w swoich progach. Innymi słowy, zachował się tak, jakby był niezależnym władcą tego miejsca, samozwańczym królem Morii, nie uznającym żadnej zwierzchności ponad sobą. Warto podkreślić, że w momencie, gdy Azog panoszył się w Morii, Sauron nie objawił się jeszcze światu otwarcie, działając wtedy w ukryciu jako nekromanta z Dol Guldur. Nie ma wzmianki, by Azog wykonywał czyjekolwiek rozkazy. Przeciwnie, jego działania wyglądały na samowolne. Tolkien w dodatkach pisze wprost, że Azog uważał się za niezależnego władcę w Morii, a zjednoczone pod nim plemiona orków z północy uznawały go za swojego przywódcę. Można więc powiedzieć, że stworzył tam coś w rodzaju własnego królestwa orków. Tytułowanie się królem Morii przez Azoga rozjuszyło krasnoludów z plemienia Durina i doprowadziło do krwawej wojny orków z krasnoludami. Przez następne lata krasnoludy metodycznie czyściły siedziby orków Górach Mglistych, od Gundabadu aż po pola Gladden, chcąc dorwać Azoga i pomścić Throra. Punktem kulminacyjnym tej wojny była bitwa w dolinie azanulbizar w roku dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym trzeciej ery. Tam młody wówczas książę Dáin Żelazna Stopa zabił Azoga, odcinając mu głowę, a tym samym kończąc rządy samozwańczego króla orków Morii. Mimo śmierci Azoga idea niezależnego przywódcy orków nie zginęła. Jego syn Bolg przejął schedę po ojcu i stał się kolejnym potężnym wodzem orków północy.
Co istotne z perspektywy naszej teorii, Azog nie został przysłany przez Saurona ani nikogo innego. Sam zajął Morię i ustanowił tam swoje rządy siłą. Orkowie z Gór Mglistych uznawali jego władzę, a nawet dekady po jego śmierci wciąż pałali żądzą zemsty za jego zabicie. Świadczy o tym lojalność orków wobec własnych lokalnych wodzów i o tym, że potrafili oni funkcjonować jako niezależna siła polityczna na mapie Śródziemia, przynajmniej przez pewien czas. Można więc rzec, że Azog stworzył coś w rodzaju małego orkowego królestwa w sercu Morii, niezależnie od woli Saurona. Przy okazji Azoga i orczych królów chciałbym wspomnieć jeszcze o jednej postaci, a mianowicie o orku Golfimburze. To on w roku dwa tysiące siedemset czterdziestym siódmym trzeciej ery poprowadził swoją bandę orków z góry Gram na południe, pustosząc przy tym tereny Eriadoru. W północnej ćwiartce Shire'u doszło do bitwy na Zielonych Polach, w której to napastników powstrzymały oddziały hobbitów dowodzonych przez Bandobrusa Tuka. W czasie bitwy Bandobrus w pojedynku z Golfimbulem pokonuje orka, kończąc przy tym jego życie. Hobbitom udało się rozbić orków, a śmierć ich wodza załamała najazd i zakończyła zagrożenie dla Shire. Przykład Golfimbula stanowi kolejny dowód na istnienie lokalnych wodzów orków, działających na własną rękę poza wolą Saurona. Podobnie jak Azog w Morii, Golfimbul rządził własną społecznością na północy i podejmował samodzielne wyprawy wojenne, nie będąc niczyim poddanym. Fakt, że nosił on rzadki u orków tytuł króla oraz że zaatakował Shire na długo przed ostatecznym powrotem Saurona, uwypukla niezależność jego władzy. Golfimbul jawi się zatem jako autonomiczny król orków z góry Gram. Kolejny obok Azoga przykład na to, że orkowie potrafili tworzyć własne lokalne królestwa, nie będąc częścią armii Mordoru. Drugim ważnym elementem wspierającym teorię autonomii orków Gór Mglistych jest obecność w Morii starożytnego demona Barloga, zwanego również zgubą Durina. Barlog ten nie był zwykłym potworem, lecz istotą z rzędu Majarów, a więc dokładnie tego samego typu bytem co Sauron. Innymi słowy, w Morii rezydowała własna mroczna potęga, dorównująca rangą Sauronowi, choć zapewne od niego słabsza. Barlog przebudził się pod koniec drugiej ery, gdy krasnoludowie drążyli zbyt głęboko pod Khazad-dûm. Jego pojawienie się dosłownie wypędziło krasnoludy, a król Durin szósty zginął z ręki demona, a z kolei sama Moria wyludniła się. Od tego momentu przez ponad pięćset lat Barlog rezydował w ciemnościach Morii, podczas gdy w ruinach dawnego królestwa krasnoludów zalęgli się orkowie. Ci zaczęli tam napływać, widząc okazję do zajęcia dawnej siedziby Khazad-dûm. Co ważniejsze, Barlog nie był pod kontrolą Saurona. To samodzielny sługa Morgotha, który po jego upadku zaszył się w głębinach pod ziemią.
Można śmiało stwierdzić, że żaden z nich, ani Sauron, ani Barlog, nie służyli drugiemu, bo trudno sobie wyobrazić, by istoty takiej potęgi miały sobie wzajemnie rozkazywać. Sauron i zgubaDurina byli wprawdzie sojusznikami Morgotha w dawnych czasach, lecz w trzeciej erze każdy realizował swoje własne cele. Ale jaki wpływ miała obecność Barloga na autonomię orków z Morii? Otóż okazuje się, że naprawdę spory. Przede wszystkim Sauron nie odważył się nigdy wkroczyć do Morii, nawet u szczytu swojej potęgi. Dowodem jest fakt, że w drugiej erze, gdy Sauron pustoszył Eriador podczas wojny z elfami i zagłady Eregionu, nie zdobył Khazad-dûm. Teksty wskazują, że nie mógł podbić Morii siłą, ponieważ jej podziemia były zbyt rozległe i silnie obsadzone. Najpierw przez krasnoludów, a potem przez orków i Barloga. Moria pozostawała więc niezależnym bastionem, nietkniętym przez Saurona przez całą drugą erę i większość trzeciej. Nawet gdy pod koniec trzeciej ery cień Saurona ponownie padł na północ, Mroczny Lord nie miał pełnej władzy nad Morią. Wiemy, że około roku dwa tysiące czterysta osiemdziesiątego trzeciego ery Sauron polecił zaludnić Morię, ale śmiało można stwierdzić, że na podstawie poprzednich przykładów orkowie ci z czasem ulegali pewnej autonomii, spowodowanej obecnością Barloga. Barlog więc pełnił rolę lokalnego bóstwa lub strażnika Morii. Dopóki tam przebywał, Moria stanowiła autonomiczne siedlisko zła, niepodporządkowane nikomu z zewnątrz. Orkowie zamieszkujący tamtejsze regiony zyskiwali pewność siebie i schronienie pod skrzydłami tej pradawnej istoty. Tak więc obecność Barloga w Górach Mglistych wzmacnia jeszcze bardziej teorię autonomii lokalnych orków. Mieli oni u siebie potężnego sprzymierzeńca, choć bardziej należałoby powiedzieć sąsiada, bo Barlog nie tyle sprzymierzał się z orkami, co po prostu tolerował ich obecność. Tak czy inaczej Moria stała się niezależnym bastionem zła, nie rządzonym bezpośrednio przez Saurona, lecz przez własnego demonicznego lorda. Można nawet żartobliwie powiedzieć, że w Śródziemiu istniał nie jeden, ale dwóch mrocznych władców równocześnie. Na wschodzie Sauron w Mordorze, a w głębi Gór Mglistych Barlog w Morii. Przenieśmy się teraz na północny kraniec Gór Mglistych, do miejsca o ogromnym znaczeniu dla tej teorii, czyli do góry Gundabad. Jest to góra owiana legendą. Według krasnoludów to właśnie tam przebudził się pierwszy z ich ojców, Durin Pierwszy Nieśmiertelny. Dla krasnoludów Gundabad było świętym miejscem, jednak w późniejszych epokach stała się ona gniazdem orków.
Już w drugiej erze podczas wojen Saurona z elfami Gundabad została po raz pierwszy zajęta przez orków i pozostała pod ich kontrolą przez wieki. W trzeciej erze, zwłaszcza od czasów pojawienia się Królestwa Angmaru, Gundabad stała się główną bazą orków północnych. Nawet po upadku Angmaru orki w większości utrzymywały władzę w tamtejszym regionie. Dlaczego jednak Gundabad jest ważna dla naszej teorii? Ponieważ była de facto stolicą orków z Gór Mglistych, miejscem, gdzie mogły się one zbierać, naradzać i jednoczyć pod własnymi przywódcami, niezależnie od woli Saurona. Tolkien opisuje, że po zabiciu wielkiego goblina orkowie z Gór Mglistych zjednoczyli się pod jednym berłem, a mianowicie berłem Bolga i berłem Zemsty. Również nie ma żadnej informacji o tym, aby atak ten był z inicjatywy Saurona. A to orkowie samoistnie zebrali się pod przywództwem Bolga, by ruszyć na Erebor. Tolkien pisze, że wokół i pod wielką górą Gundabad na północy, gdzie była ich stolica, zgromadziła się przeogromna armia, gotowa ruszyć niespodziewanie na południe. Jak widzimy, tekst wprost nazywa Gundabad ich stolicą i opisuje olbrzymie zgromadzenie orków oraz przymierzonych wargów szykujących się do wojny. To wydarzenie doprowadziło do sławetnej bitwy pięciu armii. To właśnie tam Bolg zebrał wszelkie dostępne siły orków z Gór Mglistych, po czym poprowadził tę armię na wschód ku Samotnej Górze. Co kluczowe, zrobił to z własnej inicjatywy, by pomścić zabicie wielkiego goblina i wykorzystać okazję śmierci smoka Smauga i osłabienie północy dla zysków orków. Co prawda sama bitwa została przez nich przegrana, ale pokazuje to fakt, że potrafiły one zorganizować się na wielką skalę, skoordynować między różnymi koloniami z Gundabadu aż po Goblin-town i przeprowadzić ofensywę, a wszystko to bez bezpośredniego dowództwa Saurona. Jak więc można zauważyć, Gundabad dla orków z północy była tym, czym Barad-dûr dla armii Mordoru, centralnym punktem zbornym i symbolem jedności. Różnica polegała na tym, że w Gundabadzie nie zasiadał Sauron, ani żaden inny z Nazguli, lecz lokalni wodzowie orków, takich jak wcześniej Azog, a potem jego syn Bolg. To czyniło z orków z Gór Mglistych niezależną siłę, która co prawda często wchodziła w konflikty z plemionami ludzi, elfów czy krasnoludów, ale nie z rozkazów z góry, tylko z własnych powodów.
Najbardziej przekonującym argumentem za tezą o autonomii orków z Gór Mglistych są konkretne sytuacje, gdy widzimy orków z tego regionu działających na własną rękę. Tolkien wprost ukazuje to w dwóch wieżach, w rozdziale Uruk-hai. Chodzi o wydarzenia bezpośrednio po rozpadzie drużyny Pierścienia, gdy Merry i Pippin zostali pojmani przez oddziały orków z Amon Hen. W skład tej drużyny wchodziły trzy podgrupy. Orków Uruk-hai Sarumana z Isengardu z Uglukiem na czele, orki Saurona z Mordoru dowodzone przez Grishnaka oraz orkowie z północy pochodzący z Gór Mglistych. Między tymi grupami dochodzi do kłótni i walki o jeńców. Co nas tu interesuje, to słowa orka z plemienia północnego, który jasno wskazuje, że nie podlega on rozkazom Saurona ani też Sarumana. Kiedy Ugluk przypomina o rozkazie, by hobbitów dostarczyć żywych do Isengardu, jeden z orków z północy krzyczy: to nie nasze rozkazy. Myśmy tu przyszli z Morii, żeby zabić i pomścić naszych pobratyńców. Ja chcę pozabijać, a potem wrócić na północ do kopalni. Ta krótka wypowiedź mówi bardzo wiele, nie nasze rozkazy. A więc północni orkowie nie czuli się związani poleceniami przekazywanymi przez Ugluka. Oni przyszli z własnej woli, pomścić swoich. Prawdopodobnie chodzi o pomszczenie orków zabitych w Morii przez drużynę Pierścienia. Gandalf i kompania zrobiła tam spory pogrom, zabijając mniej innym przywódcę orków, a także pozbawiając życia Barloga. Północne gobliny ruszyły więc w pościg samodzielnie, pałając gniewem i żądą zemsty. Nikt nie musiał im tego rozkazywać. Sytuacja z Uglukiem i z orkami pokazuje nam, że tak naprawdę działali oni na własną rękę, nie mając żadnych bezpośrednich rozkazów z Barad-dûr. Z kolei do sprzymierzenia się z grupą Ugluka skłonił ich tylko i wyłącznie wspólny cel – pościg za wrogiem i być może strach przed Uruk-hai. Gdy cele okazały się rozbieżne, Uruk-hai chcieli zachować jeńców żywych, z kolei północni chcieli ich zabić i powrócić do siebie. Co ważniejsze, tamci orkowie otwarcie mówili o powrocie na północ, a zatem posiadali swoją macierzystą siedzibę w Górach Mglistych, do której planowali wrócić, zamiast dalej służyć Sauronowi czy Sarumanowi do końca wojny. W dziełach Tolkiena nieraz ukazuje się naturę orków jako skłonną do niesubordynacji oraz walk wewnętrznych, jeśli tylko poczują, że nie ma nad nimi realnej siły.
W przypadku orków z Gór Mglistych oznaczało to, że po upadku Morgotha w pierwszej erze szybko rozwinęły one własne społeczności w trudno dostępnych górskich miejscach, rządzone przez lokalnych władców i przez nich kierowane. Gdy Sauron był słaby lub działał w ukryciu, te orcze społeczności rządziły się same, terroryzując okolicznych ludzi na własną rękę. Natomiast gdy Sauron rósł w siłę, próbował je sobie podporządkować. Czasami skutecznie poprzez wysyłanie emisariuszy, jak kiedyś czarnoksiężnik z Angmaru, a czasami nie w pełni, jak widzimy na przykładzie Morii czy orków podróżujących z oddziałem Ugluka. Przedstawione przeze mnie powyższe argumenty składają się we spójną opowieść o autonomii orków z Gór Mglistych. Mieli one własnych potężnych wodzów jak Azog czy Bolg, własne twierdze Moria, Gundabad czy Gram i nawet własnego pana ciemności w podziemiach Barloga. Gdy było trzeba, potrafili zjednoczyć się bez rozkazu z Mordoru, by zrealizować swoje własne cele, czy to w wojnie z krasnoludami, czy atakując samotną górę. Wszystko to sugeruje, że orkowie z Gór Mglistych cieszyli się znaczną autonomią i nie zawsze byli tylko pionkami w rękach Saurona. Tolkienowskie teksty wyraźnie pokazują, że Śródziemie nie było czarno-białe, z jednym złym władcą kontrolującym wszystkie siły zła. Orkowie byli rozproszeni i skłóceni, a ich lojalność można było pozyskać albo strachem, albo obietnicą zdobyczy. Na koniec warto zadać sobie pytanie, czy można wręcz mówić o państwie orków Gór Mglistych. Nazwanie tego państwem to może za dużo. Orkowie nie mieli rozwiniętej cywilizacji ani struktur administracyjnych. Było to raczej coś w rodzaju tyranii najsilniejszego orka, który potrafił prowadzić tamtejsze plemiona. Niemniej jednak w kategoriach świata fantasy orkowie z Gór Mglistych faktycznie posiadali pewną autonomię. Moria pod rządami Azoga czy Bolg w górze Gundabad brzmi prawie jak niezależne enklawy władz. A was jak przekonuje ta teoria? Czy wierzycie, że orkowie z Gór Mglistych rzeczywiście robili, co im się żywnie podoba? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takiej teorii. Jeśli teoria ta się wam spodobała, zostawcie łapkę w górę, a także subujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych takich materiałów. Na dziś to już wszystko. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do usłyszenia wkrótce.